Hołblade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry The Witness. Oj, dzisiaj kończymy Tetrisa. Przynajmniej taką mam nadzieję. To już, przyznaję się, to już sobie sprawdziłem. Jednej rzeczy nie zrobiłem. Już! Się dziwię, czemu mi to tak tłucze. To już mamy otworzone. Się okazuje, jeszcze jest, są tu miejsca do otworzenia. Mam nadzieję, że przed sekundą obejrzałem, jakie są do otworzenia jeszcze i mam nadzieję, że pamiętam. To się szło tu i tędy. I tu jest coś. A chyba nic. I tu coś było, tu. I to się robi w ten sposób. A to nie wiem, co mi to otworzyło, ale coś otworzyło. Tu mam przy okazji przystań na łódkę. Tu mi trochę bagno wypływa na ocean. <clears throat> Ale to nic. O. Wezwijmy sobie łódkę. Nie wiem po co, ale możemy ją wezwać. Sprawdźmy jeszcze, co tutaj jest. Tu nic. A tutaj... Tam jest domek na drzewie. A, to jest to przejście, czyli tak jakby szedłem naokoło? Ja mam pierdzielce dzisiaj. Ja nie wiem, czy kamera jest dobrze ustawiona, czy nie. Nie wiem, czy chcę nawet wiedzieć, czy jest dobrze ustawiona. Nie, to się nie tędy szło. Boże, gdzie, gdzie ja łażę? Panie kochany. To muszę zawrócić tym. To się tak robiło? Nie! Kurde, że mi się przypadkiem musiał ten klawisz kliknąć. Zahaczył mi o drukarkę. O. Dziękuję. Teraz mnie szybko przy tym... Szybko powiedziałem, szybko, szybko, szybko.
Ta góra wydaje się co, coraz bardziej oświetlona i dopiero teraz zauważyłem, że tam jest pani z łapą wyciągniętą ku słońcu. Bo słońce się porusza w tej grze, czy nie? Bo tak cały czas jest jedna i ta sama pora dnia, tak mi się zdaje. Się tędy szło jakoś? No. Puść mnie. No powinienem już móc, już zacząłem przełożyć nogę. Gdzieś tu były drzwi, kojarzę. Tak, tu. Jak tu dojść? Jak tam dojść do odru-, a, czyli znowu muszę... Czy ja znowu muszę się tutaj przytentegowywać? Mam dość Tetrisa. Tak. I tak. Wieź mnie. A szybko. O. Ta gra mnie dołuje. Jest fajna, ale czasami strasznie mozolna. Jak nie głupie zagadki, które są ciul trudne, to inne bzdety. Na przykład właśnie takie wolne poruszanie się. W ogóle to się wydaje dla mnie, przynajmniej dla mnie, takie trochę poklatkowe. Ale to może kwestia sprzętu. No już mogę nogę przełożyć? Dziękować. Ruszmy dupki. Może to tędy się szło? Tu ja byłem przed chwilą. To nie tu. Tam, je, tam jest przejście? Jednak przez to to? O nie, ja znowu tej zagadki nie będę robić. Zapomnijcie. Gdzie są te, gdzie są te schody z tymi drzwiami? To ja nie wiem, co one mi mają dać, ale są. Ja chcę je otworzyć. Może tym fioletowym powinienem się prze-, przebujać. <clears throat> Mm. Eee. M.
Jak ja żebym to wcześniej zrobił? Wcześniej to było tak. Bo ja chcę fioletowy z czerwonym połączyć. Albo niebieski z fioletowym. Hmm. Nie, bo tego wtedy nie zamkniemy. No czemu to niebieskie tak ładnie idzie, a to nie chcę? Może powiem od tej strony. Nie bez powodu tutaj chyba dwie takie możliwości. Chodźmy na fioletową stronę, może tam będzie to przejście. Wcześniej chyba nie byliśmy sobie na fiolecie. Czy to są jakieś inne zagadki, których ja nie znam? Powiedzcie, że nie. No i dupa. To jest zagadka. A ja jej nie mam skopiowanej. Czy to tak może... Czy może to jest jakimś cudem tak zrobione, że... Tak, chciałbym. Ehm, chwila. To, to byłoby tu, to tu, to byłoby tu, to byłoby tu, to byłoby, to nie byłoby, to byłoby tu. Słuchajcie, to, eee, tak, o, o, tak, to, to na razie pasuje. Kwadrat byłby w tym miejscu, o w tym. Mm. Ojej. Zrobię to inaczej. Tak. Haha, tylko teraz właśnie... A nie, tu... To będzie, dobra, czyli tak. Teraz tak, to jest w tych tu. To tu się zamyka, to jest raz, dwa, trzy, cztery, tu się zgadza. To na razie się zgadza. Kwadrat będzie tu. Aha, aha, ale to na cztery się nie mieści. To się nie mieści nigdzie, bo tu był kwadrat, tu byłoby...
Dupa, to byłby tu, to byłoby tu. To i tak tu jest kwadracik. No i nie to. No, trzeba to inaczej ułożyć, jak mi się nie chce. dziewięć minut i tak już zmarnowaliśmy odcinka. Starczy na dzisiaj tego dobrego. Tędy nie przejdę. Idziemy, kuźwa, tak jak Pan Bóg przykazał. Nie chcą współpracować, to nie. Ja idę teraz tamtędy. W góry. To już do domku na drzewie. To jest bardziej domek na drzewie. To jest na pewno wszystko zrobione? Chyba tak. O, jak to się wo... No wiecie co, pierdzielę. Szybciej przecież będzie niebieskim. No, mówiłem. Jak to było, gdzie diabeł nie może, tam Herosa pośle. Ja znajdę sposób na przejście. Uuu, uuu, to to. Nic. Kawałek kamienia. Poza tym to, że tu... Chwila. Aha! To znaczy, że znowu muszę się przepierdzielać przy... przez to. Zen. Nie! I... Spadaj, drukarka. No. Nie wiem, którędy się idzie do tamtych drzwi, mam to w życiu. <clears throat> Idziemy tędy, szukamy nowego miejsca. Pe znaczy, zakładam, że szukam dom, drogi do tamtego domku na drzewie, co tam gdzieś jest. Jak tam dojść, nie mam zielonego pojęcia. Ale coś wymyślimy. Musimy. Jeszcze chciałem poszukać wszystkich tych zagadek pobocznych, tych czarnych słupów. No proszę was, przecież ja normalnie to już dam. Powiem tak, że ja tutaj to bym pewnie... A może przesadzam, że tam przeskoczył. Ale w połowie drogi już dałbym radę przejść normalnie. I idziemy stąd. Alina, chodź. Tu jest zamczysko. Właśnie, w zamczysku e, znam nowe zagadki. W sensie na słupy.
Chyba znam. Nie jestem pewien. Dzień dobry. Tu się to z góry paczało. Bo tak mnie naszło. O, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Aha. To żem sobie zrobił? Aha. Ale tej reszty to za ciula nie zrobię. Bo mi zasłaniają. Ważne, że coś jest, tak? Tu nie da się tego jakoś jeszcze zrobić? Nie. No, przynajmniej mam jedną zagadkę. Resztę może trzeba z jakichś różnych, nie wiem, perspektyw? A jakoś tak. Może, że kawałek czarnego jest. Wróć, to źle zabrzmiało. Przynajmniej dla mnie. Tak zbyt rasistowsko. Może stąd z góry? A, nie wlezę. A nie, wlezę. A, gunwo to dało. Nie. Aj, karamba. Wypuśćcie mnie stąd. Tu jest wyjście. Nie wiem, czy się przez żywopłot przepierdzielał, ale mogłem. Ja już się gubię w tej grze. Co i jak. No jakoś chyba tędy idzie się do tego domku. O, czarny słup. Tego, żebym wcześniej nie widział. Tak, tu się idzie do ten. Do domku na drzewie. Jest jedno zaliczone? Jest, tam jest, bo... Czyli da się to zrobić, okej. Tylko jak tam wleźć? Dołem? Jak się tam dołem wchodzi? Nie, przecież nasza postać nie potrafi włazić po drabinach, więc trochę ciężko by było być coś dołem, ale... Ciuwi! U, kolce! Nie zabierają mi hapeków, bo nie mam hapeków. A jakbym miał, to na pewno by i tak by mi nie zabierały. Ten las jest dziwny. Sztarowiecz! Sztatek, czy co, co innego to jest.
Tu nie przelyzę. Nie. Nie. Nie przepłynę, bo przecież po co mam umieć pływać? W końcu kto normalny umie pływać? W realu człowiek świetnie pływa, to nie. To tutaj mu zabiorą tą możliwość. Co mi to dało? W dupę se wsadźcie opinię o wasz o tym telefonie. Nikomu nie polecam. No, to co ja mam robić w takim razie? Jak wejść do tamtego tego domku na drzewie? Widziałem, że jest. I nie powiecie mi, że nie. Może muszę tu podejść, to samo opadnie? Ta, samo to, sam, chciałbym, żeby się samo coś zrobiło. Choć raz. Jesus Christ! To jest weird. Mm, ja coś szczerze, jesteśmy coraz bliżej końca. Znaczy, zawsze jesteśmy coraz bliżej końca, ale tu jakoś tak trochę bardziej. Może chodźmy w takim razie do miasta? W mieście zakończymy odcinek. Przez rozklekotany most. Dzień dobry. No to też mają tego do robienia. A tu co mamy? Tu mnie nie było. Czemu mnie tu nie było? Jak ładnie zarośnięte. Wychodzę. A, tu... Bo ja wiem. Bo tu trzeba sposobem. Jeśli iść tak, gdzie nie jest zarośnięte. Tu się wchodzi. Tu. Tak, tu się wchodzi. Idzie się dwa w prawo, trzy w prawo. Do przodu. W lewo i ściana. Może nie, chwila. W lewo. Chyba, że... Że jak to? Wait a minute. To i tak miało działać. Chyba, że... A może tędy się idzie do przodu. Tak, czyli... Dobra. Spróbuję jeszcze zrobić tą zagadkę. Trzy w prawo. Tak. Wchodzę. Raz, dwa, trzy dziury w prawo. W prawo. Dwa w lewo.
Prawo, góra, dwa lewo. Góra. Lewo. Góra. Prawo, lewo. Czy co tu muszę rozrysować? Na razie to jest tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak? Nie. Jesteśmy już blisko końca. Czekajcie, ja sobie to rozrysuję na szybko na karteczce. Gdzie jest? Mam jakąś kartkę. O, ale mam tu gorące. Tu jest jakaś kartka. Chodź tu. Dobra. A... Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tu jest start, tu jest meta. Trzy w prawo, w górę, dwa w lewo, góra, prawo, lewo, prawo. Ja już się gubię w tym, co ja sam mówię. Nieważne. Tu i tu w górę. Jedno do przodu. W dół. <coughs> Już nie pomylił. W dół. W prawo. Dół. I do końca. Tak? Zgadłem? Hop. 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 Poszło. Co mi tu dodało? Chyba te, te schody. Um, co to robi? Chyba powinno przesuwać. To chyba nie jest takie łatwe, jakby się miało wydawać. Przecież to nic nie zmienia. Aż to gdzieś indziej coś zmienia. Tu mamy wzora. A nie mogę go wykonać, bo... Bo źle patrzam. Bo to powinno po czerwonych iść, a czerwonych nie są wszędzie, haha. Dobra, nieważne. Przynajmniej wiemy, czy będziemy zajmować w następnym odcinku. Miastem. Jedną zagadkę żeśmy rozwiązali, teoretycznie. Czy później to coś z tego dalej wyjdzie? Nie wiem. <gasps> Jaki ładny kwiatek w kominku. Będzie grill. Smażymy. To jest wegetariański grill. Pozdrawiam wszystkich wegetarian.
Nienawidzę, nawet nie mogę jeść warzyw, ale co tam. Tak więc cóż, jak wspomniałem, w tym odcinku to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to standardowo wiecie, możecie dać tam łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy coś sobie tam innego byście chcieli. Wiecie, jak to działa. W następnym odcinku zajmiemy się miastem i co dalej zobaczymy. Może będzie coś ciekawego. Tak więc cóż, niech moc wielkiego mistrza zagadek zawsze będzie z wami, moi drodzy. A ja żegnam cieplutko.